Teraz wystaw coś za 250 golda.
Żartujesz, Habi.
Halo, siemaneczko, z tej strony Habi, moi drodzy, a w dzisiejszym fascynującym materiale zobaczycie mecz, w którym osoba, która zdobędzie największą ilość flagów, zdobywa 250 golda. Widzowie, którzy wzięli udział w tym materiale, byli to widzowie z Habi Składu, więc jeśli ty, mój drogi widzu, chcesz brać udział w takich oto odcinkach, wpadaj do Habi Składu. Co trzeba zrobić, tylko być i włączyć wspierającym. I przy okazji was zapraszam do tego, żebyście zapisywali swoje drużyny na nadchodzące Mistrzostwa Polski o 20 tysięcy i oczywiście 2000 dla najlepszego zawodnika. Nie przedłużając, zapraszam was do tego materiału. Ja komuś mogę dać boosta, jak ktoś tutaj chce, o tu o. A dobra, nikt nie chce, okej.
Jadą mi A chyba, a jestem... O, dobra, już jest.
Jadą? Jakimś golfem chyba. Paka B.
Paka jest na B.
No.
Dobra, rotuję.
Leży.
Nice, Sylwek.
Polska górą.
Ja idę po nim.
Jest tutaj gościu.
Skanuję. Jest cała studnia.
Ta. Leży. Brawo, brawo, proszę państwa. Habi skład. Lecimy. Dobra. Kalus, jak ty, chłopie, ty bez fraga.
Pierwsza runda, spokojnie.
Słuchaj, tutaj już po tym, co widziałem wcześniej, a Kalus naprawdę dobrze strzelał, to ja myślę, że ty w każdym meczu będziesz robił 40 może.
Coś nie coś potrafię. Ja się nie chwalę, ja mam talent.
O kurde, ty biegną, we mnie biegną.
Leży mit.
A, wjeżdżają.
Wjeżdżają?
Puszuję.
No, z trzech ich jest.
Dobra, idę.
Panie, idź pan w chuj.
Leży, miejsce nie stąd.
Last. Last magazyn. No chodź tutaj. Brawo. Nie no, Sylwek 6-0, ty chłopie, kręcisz, wariacie ty.
No, mówiłeś na spokojnie, to jest na spokojnie.
Jak ty na jakiś rekordzik idziesz, nie no. Nudziarka, <laughs> jeden frag, to się musisz tam ogarnąć, ty, wariacie.
Ale że co, że lecę normalnie, czy co?
Nie, musisz jeździć wyjątkowo dobrze.
Adam Małysz przed swoją wielką.
Ale pójdę sobie na konektor od strony bombside'u A, jak coś.
Mhm.
Bo tam gościu ogólnie wychyla mi da. Jak coś, to tam wiecie. No i znowu jest mid. Dobry, dobry palak.
Ja na A.
No tak.
Idzie tutaj. Chodź, pomóż to.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Planci.
O kurwa, ale najgadałem.
Side jest.
Okej, nie ma. Zabity.
Pakę mają? Mają, nie?
Jest long.
Dwóch. Jeszcze jeden.
Jest. Ta. Brawo. Nie no, Sylwek 8-1. To się może podać. Sylwek, rzucisz mi coś, wariacie?
Oczywiście, kałaszka mam.
Dobra, może być kałaszek.
Rzucone.
Dobra. A ty, Sylwek, ostatnio jakby brałeś udział w odcinku, jak graliśmy tutaj z Habi Składem?
Chyba tak.
I poległeś?
Wydaje. Chyba tak, no. O 500 golda graliśmy. Flashuję mit.
No.
Taka niespodzianka, można powiedzieć, była. Nikt nie wiedział, o co gra.
<laughs> I przegrałeś niestety. <laughs>
Niestety, no. No to
Ale to już no. Raz się wygrywa, raz się wygrywa, pamiętaj.
dokładnie.
Brawo.
Leży.
Fleszuję tam, daleko.
O.
Do lewej. Brawo, Sylwek.
Dobra.
Nie no, Sylwek, po jakiś rekord idziesz, ty. Powiedz mi...
To takie rangi plus minus.
Słuchaj, powiedz mi twój tajnik twojego sukcesu.
Żaden. Tu trzeba po prostu spryt. O, spryt i doświadczenie.
O.
To.
Dobra, ja
Słyszałam.
znajduję mit. Ale to są najdy.
Paliłem mid, paliłem mid. Mida nie ma tutaj. Fleszuję mid.
Dobra, ja tu na B, a znaczy na rotuję. Może będą. Tam spalę.
Może być do prawej.
Tutaj cicho.
Jest magazyn. Dostał. Leży. Jeszcze jeden.
A jest! M40. Jeden ma 1 HP.
No, wcelowany już.
No wiem.
Minus 20.
Cicho.
5 HP ma dosłownie.
O. Prawo.
To jest las, nie?
O. AWP.
W tero.
A teraz siedzi?
Ta.
Tak.
Ta wupą.
Ok. Dwa fragi ma. A gdzieś szedł może?
Nie widziałem ani.
Nie. Gdzie jest regały?
Ta.
Mit jest.
Ta.
No. Bo wie.
Zrobię tak. No jaj. Chcielibyśmy dojechać w bombsite A?
Oczywiście.
Słyszałem, że tam dużo fragów jest. A mi by się przydały.
Dobra, no idę daleko. Cetero.
Jakiś flash był.
Mid, tak?
Pod B będą.
2B.
Paka B i long.
Aha.
Plantuję.
Może. Obicy. Murek.
Jeszcze long.
Tam.
Leży jeszcze jeden chyba.
Murek dwóch.
Jeden. Last.
Obity.
Nice, brawo. Defnij sobie. Sylwek, 11 fragów robi, ciężko cię dogonić teraz. Kalus, słuchaj, Kalus tak się nie odpalał w tamtym meczu.
Nie ma co mi się wydaje.
On dopiero później odpalił wrotki, jak już było za późno. <laughs>
I cały misterny plan też w
O kurka wodna.
Tu jest bus sofcik? Tu.
No.
Czekaj. Oj. No, widzę coś. Czekaj.
B cisza, znaczy A cisza, jest B.
Chyba mid był.
Bardzo możliwe.
Jest, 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 dużo, dużo, dużo.
Idę pomóc. Dobra. Jeszcze jest ten.
Ale
Tam właśnie jest, no brawo. Dobre info, podane, nie ma co.
Dobra.
Nie zabijaj tak szybko, bo ja też chcę mieć jakieś fragi.
On to tak wyszło, w praniu wyszło.
<laughs> Za mocny zawodnik ty.
W praniu wyszło.
Stary, musisz zmienić dyscyplinę olimpijską.
Ej, ci. Teraz ty tego boosta. Albo dobra.
Dobra, będzie A.
Pod A.
Pa, para, pa, pa.
Tero.
Pa.
WP mid.
Tero ucieka.
Ej, kto tu jest?
Kurwa, plecy.
Sofcik, idziesz CT?
Regały.
Ale bez idę.
Dobra.
Leży Tero. A gdzie oni są?
Chyba regały będzie.
Jeden był regały.
Ja jeszcze mam Polaka jak coś. Jest regały.
Widać? Chodzę. Jest. Nic, nic nie został, kurde. Palaka masz.
Palę. Hehe.
Ale go upiekłeś.
Nie no, stary, to był przypalony kurczak tak zwany. Tak jak wcześniej mówiła nudziara, B oddawało, to możemy teraz polecieć.
Na zdrowie, no.
Na zdrówko, Dominik.
Fleszuję, góra, flash góra.
Flaszuję. Flaszuję za side.
Jest. Dwóch.
No i łatwiutko.
Brawo.
Brawo, Kalus. Brawo, brawo. Nie no, nudziara jest druga w tabeli. Ja chyba muszę oczy przetrzeć.
Ulala.
No ostatnio tak nie było kolorowo na meczu klanowym.
Oj, tam gadasz.
A my wchodzimy z Habim arabeskę.
Dobra. Wjeżdżam i rozjeżdżam. No kto wchodzi, ten wchodzi, kolego.
Leży. To jest nasza taktyka.
Siema.
Taktyka Habi składu.
No tak, my tutaj się nie pierdzielimy w tańcu. Dostałem biało z wrażenia.
Fragi. Fragi, fragi. Oj, sąsik.
Oj.
Kurde.
Oj, tyle zabrakło.
Nie no. I Kalus zabrał.
Tyle do Ace'a. Tyle do Ace'a zabrakło. Normalnie jak sosiarka szedłem.
Dobra. To żeby nie było, możemy teraz pójść pod A. No dobra. Dobra i pa! Wjeżdża i rozjeżdża.
Ej.
Typowo jak nudziara. CT, plantuj.
Szybciutko.
Nice.
Dead.
Nie no, Sylwek, daj trochę dotknąć go przynajmniej ty. Daj go zobaczyć! O, dobra, zobaczyłem, już nie płaczę.
Dobra. Ej, ale fajnie ten mecz, no udaje mi się, no.
No udaje mi się, to masz skilla, a nie.
No, no, no w sumie.
Dobra, musisz fraga zrobić.
Czekaj.
Lecę po niego! Dobra.
Brawo. Bez oporu.
A dobra. <laughs> Bez oporu, no dla ciebie ta.
No i ładnie, udało się trochę wbić.
No i git, Sylwek. Teraz wystaw coś za 250 golda.
Żartujesz, Habi.
A nie, no dawaj. Zagrałeś dobrze, wygraliśmy mecz. Gadaliśmy o tym wcześniej z nudziarką. Czy takie coś zrobić teraz? Powiedziała, że tak.
Kurde, dzięki bardzo.
Podziękuj nudziarce, bo powiedziała, że tak. Dobra.
A to jest dziarka? Dzięki.
To tam odpal mi 100%.
<laughs> Odpal mi 100%.
Świruję, świruję.
Chłop jakby w totka wygrał, nie? Bardzo proszę.
Dzięki bardzo, Habi.
Aż miło się patrzy. Słuchaj, no dzięki, że jesteś w Habi Składzie.